Zacznijmy od historii BelleGibson, jednej z najgłośniejszych afer w świecie instagramowego wellnessu. Młoda, zadbana, emanująca uważnością, przez lata twierdziła, że umiera na raka mózgu, a jednocześnie zdołała wyleczyć się bez udziału medycyny konwencjonalnej. Według jej wersji śmiertelną diagnozę usłyszała w wieku 20 lat, lecz rzekomo odmówiła chemioterapii i wybrała naturalną drogę, restrykcyjną dietę, soki oraz alternatywne praktyki. Ta opowieść idealnie wpisała się w epokę wiary w detoksy, superfoods i uzdrawianie siłą myśli. Belle przekonywała, że to właśnie sposób odżywiania uratował jej życie, zamieniając osobistą tragedię w inspirującą markę. Wyglądała jak żywy dowód na to, że raka można pokonać koktajlami i odpowiednim nastawieniem. I to właśnie przyniosło jej ogromną popularność. Jej aplikacja Whole Pantry w ciągu zaledwie jednego miesiąca osiągnęła 200 tysięcy pobrań, a firma Apple wybrała ją aplikacją tygodnia. Na fali tego sukcesu ukazała się książka Pokonać raka, a kulinarna publikacja Belle natychmiast stała się bestsellerem. Sprzedawała jednak nie tylko przepisy, sprzedawała nadzieję ludziom, którzy desperacko szukali szansy na przeżycie. Istotnym elementem jej wizerunku była działalność charytatywna. Belle twierdziła, że przekazała 300 tysięcy dolarów chorym dzieciom, w tym uczniom szkół w Afryce. Rodzice dzieci onkologicznych, znajdujący się w beznadziejnej sytuacji, wysyłali jej ostatnie pieniądze, szczerze wierząc w jej metodę leczenia. Tymczasem media nadal przedstawiały ją jako symbol odwagi, nawet gdy lista jej rzekomych diagnoz zaczęła brzmieć absurdalnie. Terminalny guz mózgu, rak krwi, nowotwory śledziony, macicy i wątroby. W 2015 roku dziennikarze zaczęli weryfikować jej deklarację i fasada zaczęła się kruszyć. Okazało się, że na cele charytatywne trafiło zaledwie około 7 tysięcy dolarów. Reszta pieniędzy została wydana na markowe ubrania, drogie kosmetyki, zabiegi oraz podtrzymywanie luksusowego stylu życia, dalekiego od wizerunku skromnej wojowniczki o życie. Najgłośniejsze demaskowanie przyszło później. BelleGibson nigdy nie chorowała na raka. Nie znaleziono ani dokumentacji medycznej, ani lekarzy gotowych potwierdzić jej diagnozy, ani śladów operacji, o których opowiadała. Gdy wszystkie wersje się wyczerpały, Belle została zmuszona przyznać, że cała historia śmiertelnej choroby była zmyślona. Szczególnie szokujący był brak skruchy. Belle obwiniała swoje trudne dzieciństwo, przedstawiała się jako ofiara okoliczności i nigdy nie przeprosiła osób chorych na nowotwory, które mogły zrezygnować z realnego leczenia, wierząc jej słowom. Ostatecznie sądy nałożyły na nią grzywnę w wysokości 410 tysięcy dolarów za wprowadzanie ludzi w błąd i oszustwo. Państwo do dziś próbuje wyegzekwować tę karę, jednak na 2025 rok Belle nie zapłaciła ani jednego centa, na wszelkie sposoby unikając odpowiedzialności finansowej.
Jedni uważają, że rzeczywiście cierpiała na urojenia, inni widzą w jej działaniach chłodną kalkulację i gotowość do wszystkiego w imię pieniędzy oraz sławy. W 2025 roku historia ta zyskała nową falę zainteresowania po premierze serialu Netflixa Apple Cider Vinegar, poświęconego demaskowaniu jednej z najbardziej cynicznych oszustek epoki mediów społecznościowych. Kontynuujemy rozmowę o tym, jak sława potrafi okaleczyć psychikę i zniszczyć system wartości. W tej historii popularność nie tylko uderzyła do głowy, ona dosłownie starła granice tego, co dopuszczalne. Gdy człowiek zaczyna żyć wyłącznie dla uwagi, emocje się tępią, moralność ulega rozmyciu, a każde tabu staje się narzędziem do podtrzymywania hype'u. Mowa o braciach Aleksie i Frankim Venegas, znanych jako Island Boys. Bliźniacy z tatuażami na twarzach, diamentowymi łańcuchami i pionowymi dreadami przypominającymi palmy, stali się wiralowi po osobliwym freestylu nagranym w jacuzzi. Ich wizerunek był tak karykaturalny, że pytanie nie brzmiało, czy staną się sławni, lecz jedynie, kiedy to nastąpi. Prawdziwa eksplozja nastąpiła w październiku 2021 roku, gdy wideo z utworem I'm an Island Boy osiągnęło 9 milionów wyświetleń, zanim zostało usunięte. Do tego momentu znał ich już praktycznie każdy. Słaby freestyle, absurdalna maniera i natrętny refren zrobiły swoje. Byli komentowani, wyśmiewani i masowo udostępniani, a w epoce mediów społecznościowych to właśnie jest waluta sławy. Kodak Black zobaczył w nich nie muzyków, lecz wiralowe postacie i zaproponował oficjalny kontrakt z wytwórnią. Była to realna szansa na zamienienie mema w karierę, podana z samego szczytu florydzkiej sceny rapowej. Bracia jednak odmówili. Ta decyzja okazała się momentem zwrotnym. Zamiast kontrolowanej popularności wybrali chaos i autodestrukcję. Gdy stało się jasne, że kariera muzyczna się załamała, a zainteresowanie publiczności gwałtownie maleje, Island Boys poszli na całość. Założyli konto na OnlyFans, ostatnią próbę utrzymania się na powierzchni za wszelką cenę. W lipcu 2023 roku zaczęli publikować prowokacyjne nagrania, na których całowali się ze sobą, otwarcie przyznając, że robią to dla uwagi i pieniędzy. Rodzeni bracia bliźniacy zamienili własne tabu w płatny content. Ich konto o mało nie zostało zablokowane z powodu zasad platformy dotyczących kazirodztwa, lecz tłumaczyli się, że bliźniacy to coś innego i że chcą tylko sprawdzić, jak bardzo zgniły jest ten świat. I to zadziałało. W zaledwie 3 miesiące zarobili 389 tysięcy dolarów, z czego ponad 200 tysięcy przypadło na jeden miesiąc. Ludzie naprawdę płacili, by oglądać degradację na żywo. Ciekawość i szok okazały się silniejsze niż obrzydzenie, a Island Boys ponownie stali się na czasie.
Pieniądze jednak nie uchroniły ich przed rzeczywistością. W lutym 2022 roku ich dom na Florydzie został otoczony przez oddział SWAT. Ukrywał się tam ich przyjaciel z dzieciństwa, poszukiwany za zabójstwo ośmioletniej dziewczynki. Z kolei w lutym 2025 roku Frankie został aresztowany najpierw za narkotyki i broń, następnie za niebezpieczną jazdę, a później za przemoc domową. W związku z ukrywaniem zabójcy, policyjne dokumenty oficjalnie zaklasyfikowały go jako członka gangu. Historia Island Boys to groteskowy przykład tego, jak sława pozbawiona granic i odpowiedzialności zamienia ludzi w karykaturę samych siebie. Turecki kucharz i restaurator Nusret Gökçe, szerzej znany jako SaltBae, zdobył światową rozpoznawalność na długo przed swoim głośnym upadkiem. Sławę przyniosła mu jednak nie wysoka kuchnia, lecz wizerunek. Charakterystyczny gest posypywania solą, teatralne pozy i demonstracyjny sposób serwowania mięsa. Ten trik błyskawicznie stał się memem i uczynił z Nusreta symbol ostentacyjnego luksusu, w którym widowisko okazało się ważniejsze niż smak. Drugim filarem sukcesu były odpowiednie kontakty. W jego restauracjach pojawiali się piłkarscy i showbiznesowi celebryci, a sam Nusret karmił gości stekami prosto z noża, zamieniając kolację w spektakl. W szczytowym momencie posiadał dziesiątki lokali na całym świecie. W Nowym Jorku, Miami, Los Angeles, Londynie, Dubaju oraz w Turcji. Ceny działały na wyobraźnię. W Londynie w menu widniał na przykład stek za 600 funtów szterlingów. Rachunki opiewające na kilkaset dolarów za kolację uchodziły za normę, a niektóre dania były pokrywane jadalnym złotem. Głównym napędem tej gastronomicznej imperii były media społecznościowe. Zdjęcia z Maradoną, Messim i innymi piłkarskimi ikonami budowały aurę elitarności. To jednak właśnie ta obsesyjna bliskość ze światem futbolu ostatecznie obróciła się przeciwko niemu. Moment przełomowy nastąpił w grudniu 2022 roku. Po zwycięstwie Argentyny na Mistrzostwach Świata Nusret w niewyjaśniony sposób znalazł się bezpośrednio na murawie podczas ceremonii wręczenia trofeum. Zamiast zachować dystans, dotykał Pucharu Świata, do którego prawo mają wyłącznie zwycięzcy, i przeszkadzał piłkarzom w świętowaniu historycznego triumfu. Szczególne oburzenie wywołało jego zachowanie wobec Lionela Messiego. Nusret natarczywie ciągnął mistrza za rękę, próbując skierować uwagę kamer na siebie. Internet eksplodował. SaltBae w ciągu kilku godzin zamienił się z symbolu sukcesu w uosobienie nietaktu i próżności. Jego 15 minut sławy zaczęto postrzegać jako próbę zawłaszczenia cudzej wygranej. Potem wszystko zaczęło się sypać. Odsunięto go od udziału w wielkich wydarzeniach sportowych, w tym od finału US Open. Wypłynęły stare zarzuty. Pracownicy twierdzili, że w Stanach Zjednoczonych zatrudniani Turcy byli zmuszani do pracy po 12 godzin bez wynagrodzenia za nadgodziny.
Klienci coraz częściej skarżyli się na zawyżone ceny i przeciętną jakość jedzenia. Bez medialnej otoczki marka przestała działać. Następnie pojawiły się pozwy dotyczące przywłaszczenia napiwków, dyskryminacji oraz bezprawnych zwolnień. Część spraw zakończyła się ugodami pozasądowymi. Według doniesień medialnych wypłaty sięgnęły kilkuset tysięcy dolarów. Imperium zaczęło się kurczyć. Z 7 restauracji w USA pozostały zaledwie 2. Ostatecznym akcentem było upokarzające wyrzucenie Nusreta z przyjęcia po finale Ligi Mistrzów. Na oczach kamer, w asyście ochrony. Historia SaltBae to wymowny przykład tego, jak próba przywłaszczenia cudzego sukcesu i maksymalnego wykorzystania własnego wizerunku może zakończyć się katastrofą. Gdy marka opiera się nie na zaufaniu i jakości, lecz na samozachwycie, wystarczy jeden fałszywy ruch, a cała iluzja rozsypuje się w pył. Wszyscy, o których mówiliśmy wcześniej, byli dorosłymi ludźmi. Ale co dzieje się wtedy, gdy w tryby sławy wpada dziecko? Historia Amandy Bynes to jeden z najbardziej obrazowych i zarazem przerażających przykładów tego, jak przemysł rozrywkowy potrafi zniszczyć psychikę, zanim ta zdąży się w pełni ukształtować. Amanda została odkryta w wieku 10 lat na antenie Nickelodeon. Była utalentowana, błyskotliwa i sprawiała wrażenie rzadkiego przykładu zdrowego dziecka w Hollywood. Za fasadą sukcesu młodej gwiazdy krył się jednak system, który nie pozwalał jej dorosnąć. Dziecięca naiwność była jej jedynym kapitałem i według relacji to właśnie rodzice oraz producenci robili wszystko, by ten wizerunek pozostał niezmienny. W efekcie Amanda utknęła w rolach infantylnych postaci, a narastająca frustracja powoli wyniszczała jej psychikę. Nawet gdy dorosła, nie potrafiła uwolnić się od roli wiecznego dziecka. W pewnym momencie sława i pieniądze całkowicie straciły dla niej znaczenie i w 2010 roku, mając zaledwie 24 lata, Amanda publicznie ogłosiła zakończenie kariery aktorskiej. Była zmęczona byciem projektem dla rodziny, dla studiów filmowych, dla całej branży. Po zejściu z ekranów jej życie zaczęło rozpadać się na oczach wszystkich. Jak w przypadku wielu byłych dziecięcych gwiazd, nastąpiła seria aresztowań i skandali. Prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu, ucieczki z miejsca kolizji oraz około 7 wypadków drogowych w ciągu jednego roku. Równolegle rozgrywał się publiczny kryzys na Twitterze. Jej maniakalne i agresywne wypowiedzi stawały się wiralowe. Jeden z najsłynniejszych wpisów był skierowany do Rihanny. Chris Brown pobił cię, bo nie jesteś wystarczająco ładna. Zamiast potraktować to jako poważny kryzys psychiczny, media zamieniły wszystko w widowisko. Każdy kolejny incydent generował kliknięcia, odsłony i pieniądze. Portale i blogerzy dosłownie śledzili ją krok po kroku, dokumentując pełnowymiarowe załamanie nerwowe. Rozpad ludzkiego życia transmitowany był na żywo, ku uciesze i szyderstwu widzów. Później sytuacja stała się jeszcze bardziej niepokojąca. Amandę aresztowano po tym, jak zabarykadowała się w toalecie nowojorskiego sklepu z babeczkami, następnie za rzekome wyrzucenie bonga przez okno swojego mieszkania.
Niedługo później wznieciła pożar na podjeździe domu zupełnie obcej osoby, po czym została objęta przymusowym leczeniem psychiatrycznym. Najmroczniejszym epizodem okazały się jej własne oświadczenia. Na Twitterze opublikowała szokujące oskarżenia pod adresem ojca oraz twierdziła, że w jej mózgu rzekomo wszczepiono mikrochip. W 2013 roku w Los Angeles zauważono ją na ulicy, całkowicie nagą i zdezorientowaną. Przechodnie początkowo wzięli ją za bezdomną osobę w stanie psychozy, dopiero później rozpoznając w niej byłą gwiazdę Nickelodeon. To sama Amanda zadzwoniła pod numer 911 i została pilnie hospitalizowana. Hollywood wciągnęło ją w świat sławy, świateł i obietnic, a potem po prostu wyrzuciło z powrotem, jako jedną z tysięcy złamanych postaci na ulicach Los Angeles. Dziś Amanda niemal całkowicie zniknęła z przestrzeni publicznej. Po licznych operacjach plastycznych trudno ją rozpoznać, a jej wygląd sprawia, że wydaje się znacznie starsza, niż wskazywałby na to wiek. To wyraźna ilustracja tego, jak destrukcyjnie sława oddziałuje na rozwijający się mózg, zwłaszcza w połączeniu z zaburzeniami psychicznymi i totalną uwagą opinii publicznej. Historia Bynes nie jest wyjątkiem. To objaw systemu, który wciąż mieli dzieci dla oglądalności i nostalgii. Ale co się dzieje, gdy sława niszczy człowieka, który od samego początku nie miał żadnego wyboru? Historia Jake'a Lloyda jest jedną z najbardziej tragicznych odpowiedzi na to pytanie. W 1999 roku miał zaledwie 8 lat, gdy wybrano go spośród 3000 kandydatów do roli młodego Anakina Skywalkera. Dla każdego dziecka wyglądałoby to jak bilet do bajki. Nowa trylogia Gwiezdnych Wojen, globalna franczyza i obietnica hollywoodzkiej kariery jeszcze przed ukończeniem 10. roku życia. Rola, która miała otworzyć mu drzwi, stała się jednak początkiem końca. Niemal natychmiast po premierze filmu rozpoczęła się fala szykan, trwająca przez kolejne lata. W szkole, a później na studiach, koledzy i współstudenci wydawali dźwięki mieczy świetlnych za każdym razem, gdy go widzieli. Dla otoczenia był to żart, dla Jake'a nieustanne przypomnienie, że od roli zagranej w dzieciństwie nie da się uciec. Źródło tej okrutnej reakcji tkwiło w odbiorze samego filmu. Mroczne Widmo wywołało rozczarowanie wśród fanów oryginalnej trylogii i szybko stało się obiektem drwin. Młody Anakin znalazł się w samym centrum tej nienawiści. Wyśmiewano intonacje, dialogi, sceny wyścigów podów, wszystko to, na co dziesięcioletni aktor nie miał żadnego wpływu. Sławę poznał od najgorszej strony, jako zbiorową pogardę. Z czasem presja zaczęła niszczyć jego psychikę. Już na studiach Jake skarżył się, że śledzą go ludzie o czarnych oczach i prowadził wyimaginowane rozmowy. Jego wyniki w nauce gwałtownie się pogorszyły, a kontakt z rzeczywistością zaczął się rozpadać. W 2015 roku sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Podczas podróży po kraju wszczął policyjny pościg w Karolinie Południowej, trwający około 25 mil, rozpędzając się do prędkości przekraczającej 100 mil na godzinę.
Po aresztowaniu spędził 10 miesięcy w więzieniu, a następnie został przeniesiony do placówki psychiatrycznej, gdzie oficjalnie zdiagnozowano u niego schizofrenię. Kolejny cios okazał się druzgocący.
W 2018 roku jego siostra Madison, mająca 26 lat, nagle zmarła we śnie z przyczyn naturalnych. Ona również pojawiła się epizodycznie w mrocznym widmie i była jedną z nielicznych osób, które wspierały Jake'a i pomagały mu się trzymać. Jak relacjonowała matka, po jej śmierci całkowicie przestał radzić sobie z rzeczywistością i bardzo szybko pogrążył się w jeszcze cięższym stanie.
W marcu 2023 roku doszło do kolejnego epizodu psychotycznego. Podczas jazdy z restauracji McDonald's Jake nagle zażądał zatrzymania samochodu i sam wyłączył zapłon, stojąc na środkowym pasie trzypasmowej autostrady. Został natychmiast hospitalizowany, a kolejne 18 miesięcy spędził w zamkniętym ośrodku psychiatrycznym w południowej Kalifornii. Dziś Jake ma 36 lat. Mieszka w ośrodku rehabilitacyjnym i uczy się kontrolować swój stan za pomocą terapii oraz leków. Ironią losu jest to, że wciąż kocha Gwiezdne Wojny. Jak mówi jego matka, ogląda nowe produkcje na Disney+, cieszy się figurkami bohaterów i z autentycznym zainteresowaniem śledzi losy uniwersum, z którym jego życie zostało na zawsze związane. Najsmutniejsze w tej historii jest jej poczucie nieuchronności. Matka Jake'a wspominała, że w dzieciństwie był zwyczajnym chłopcem. Jeździł na rowerze, bawił się z rówieśnikami i nie zaprzątał sobie głowy wielkimi sprawami. Możliwe, że choroba i tak by się ujawniła. W rodzinie ze strony ojca występowały już przypadki schizofrenii. Bliscy są jednak przekonani, że to właśnie dziecięca sława stała się kluczowym wyzwalaczem. Historia Jake'a Lloyda przypomina, że nawet kilka chwil globalnej uwagi może zostawić ślad na całe życie i złamać człowieka, zanim ten zdąży zrozumieć, w co został wciągnięty.
Macaulay Culkin.
Jak Kevin sam w domu, stał się klasyczną ofiarą Hollywood. Na początku lat 90. Macaulay Culkin był prawdziwym złotym chłopcem Ameryki. Film Kevin sam w domu uczynił go najbardziej rozpoznawalnym dzieckiem na świecie, symbolem świąt i kina familijnego. Wraz z tym sukcesem ruszył jednak zegar odliczający do katastrofy. Za ekranowym uśmiechem krył się świat twardej kontroli, presji i dorosłych, dla których nie był już dzieckiem, lecz źródłem dochodu.
Kluczową postacią tego układu był ojciec, Kit Culkin.
Szybko zrozumiał, że syn może zarabiać miliony i zamienił jego dzieciństwo w projekt biznesowy. Kit kontrolował plany zdjęciowe, wywoływał awantury na planach, popadał w konflikty z reżyserami i producentami oraz domagał się coraz wyższych gaż. Macaulay niemal nie chodził do szkoły, nie miał przyjaciół ani wolnych weekendów. Pracował do granic psychicznego i fizycznego wyczerpania. Gdy rodzice się rozwiedli, sytuacja stała się jeszcze bardziej odrażająca. Rozpoczęły się batalie sądowe i walka o wielomilionowe dochody, w których dziecko wyglądało nie jak syn, lecz jak sejf pełen pieniędzy. To właśnie wtedy Culkin zaczął szybko tracić kontakt z normalnym życiem, a Hollywood zainteresowanie nim jako człowiekiem.
W wieku 14 lat praktycznie zniknął z kina. Bez wielkich deklaracji i pożegnalnych ról.
A kiedy Macaulay spróbował wrócić, branża pokazała swoje prawdziwe oblicze.
Nie jesteś już uroczy, więc nie jesteś nam potrzebny. Wczorajsza supergwiazda w jednej chwili stała się nikim i to był punkt wyjścia do jego prawdziwego upadku. Na początku lat 2000 Culkin coraz częściej pojawiał się w tabloidach w przerażającym stanie. Chorobliwie wychudzony, zamknięty w sobie, z pustym spojrzeniem. W 2004 roku został aresztowany za posiadanie marihuany i silnych leków. Policyjne zdjęcia obiegły świat. Były ulubieniec Ameryki wyglądał na złamanego. Zaprzeczał części plotek, ale otwarcie przyznawał jedno – tonął, a narkotyki stały się sposobem na przetrwanie po tym, jak system go wykorzystał i porzucił. Życie osobiste również nie okazało się ratunkiem. Jego niemal dziesięcioletni związek z Milą Kunis był naznaczony ciągłymi rozmowami o uzależnieniach i niestabilności emocjonalnej. Ten duet często opisywano jako próbę utrzymania się na powierzchni przez dwoje straumatyzowanych ludzi, lecz ostatecznie rozstali się, nie znajdując wyjścia z błędnego koła. Z czasem Culkin wybrał inną formę obrony – autoironię. Zaczął otwarcie wyśmiewać własny wizerunek, brać udział w dziwnych, groteskowych projektach i parodiować Kevina z Kevina samego w domu.
Z zewnątrz wyglądało to jak żart, lecz w istocie było zbroją.
Jedynym sposobem, by zachować zdrowe zmysły, śmiejąc się z tego, co kiedyś go złamało. Dziś historia Macauleya Culkina coraz częściej bywa traktowana jak podręcznikowy przykład destrukcyjnej strony dziecięcej sławy. On niczego sam nie zepsuł. Jego karierę wyciśnięto do ostatniej kropli, a potem obojętnie patrzono na jego upadek. Jednocześnie w ostatnich latach jego życie wyraźnie się uspokoiło. Stworzył rodzinę z Brendą Song, został ojcem i w 2023 roku otrzymał gwiazdę w Alei Sław w Hollywood. Rzadki gest spóźnionego uznania. Być może jednak najcenniejsze było to, że zniknął z centrum uwagi. Bo Hollywood kocha dzieci tylko tak długo, jak długo są urocze, a potem radź sobie jak potrafisz. Historie tych ludzi przypominają, że sława rzadko bywa darem i zbyt często potrafi zniszczyć życie. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz poznawać historię bez cenzury i dowiadywać się tego, co zwykle pozostaje poza kadrem.